Siema, siema, siemanero, siemeczki, z tej strony Spokowojtas, ze mną są...
Natczan! O!
I...
Domino!
I dzisiaj będziemy rozpierdalać frajerów.
Dokładnie, w gotowości jesteście panowie, prawda?
Wszyscy jesteśmy. Kurwa, tak bym zabił kogoś po prostu.
E,
Jak będzie sto łapek pod tym filmem, kupuję skina.
Battle Passa gruby kupuje.
nie chcemy grać z randomem. Panowie, trójki.
Ej, właśnie, nie, zmiana trójki, zmiana trójki.
Jak z randomem? Trójki były, kurde. Na wideo się nagrało.
Dobra, się wy... Albo, o, pójdźcie do Funny Moments.
Co? Będzie funny moment.
Dobra, to weźcie jeszcze powiedzcie coś śmiesznego do Funny Moments.
Dobra, no roz, rozwalamy chłopku, właśnie osiągnęliśmy rojalne zwycięstwo, dostałem cztery levele na jednej grze, taką zajebistą pelerynkę sobie kupiłem, jak widzicie. O, i takiego, pa jak tańczymy, pa jakie tańce mamy. A nie lubię, jak mi się tak, to takie tu, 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 tu. Ja lubię, jak mi muzyczka gra, nie? Żeby grała muzyczka. O, teraz tu, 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 tu. Tu, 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 ti, tu, tu, tu.
Dobra. Ja ostatnio przypakowałem trochę zwycięstw.
No. Gruby ma. Nie no, Domino, Czapla nasza. Cztery zwycięstwa z rzędu, no widać. Ja niestety trochę, no...
Gwiazda drużyny.
O, wyszedłem z formy, jeszcze nie, mia nie miałem więcej z rzędu, ale no jedno było. I co? No, ciuchcie mam taką fajną.
O, skąd masz, skąd masz?
Kupiłem sobie za dolary. Dobra, ej, taniec nie, nie, mecz się włączy. Kurde, to zatańczę się.
Dobra. To jak będzie sto subów...
Albo nie? Dobra, nie, to taniec, dawajcie, dawajcie taniec na trzy.
O.
Raz, dwa, trzy. O.
Dobra, dobra, jest. To może zrobimy tak, że jak będzie sto subów, to zrobimy przegląd wszystkich skinów, które mamy.
Kurde. No, jak będzie yy, sto subów, to tak. I sto łapek, sto łapek kolejny, nie, sto łapek gruby kupuje Battle Passa i następny odcinek, żeby pokazać.
Ta, a na sto łapek kupuję skina. O, właśnie. O, dokładnie.
Pa, jaką mam pelerynę. Zajebista.
Kurde, jaka mocna.
Grafikę mam taką dobrą, no bo płyta główna nowa. To różnicę robi widać. No.
Nie, no ja gram na najniższej grafice, bo liczą się F P S-y. O kurde, matka dzwoni, zaraz wracam, cholera!
Kurde, gruby. Gramy przecież. Strzelają się. Dobra. Gruby jesteś? Kurde, grubego nie ma.
Halo, gruby. E, wiocha?
Tutaj, czata.
Gdzieś daleko trzeba.
O, jest z nami jest jeszcze Wicka. Jak usłyszeliście.
Dobra, sorry chłopaki, zamknąłem żonę w kuchni.
Dobra. A, bo my live'a gramy dla jednego widza, co wygrała nasza koleżanka. A możliwość patrzenia na grę. Wy też możecie, jak będzie...
Kupiłam. Wykupiłam <chuckles>
Jak będziecie płacić?
Wykupiła.
możliwość.
Na, na pięćset subskrypcji zaprosimy jednego widza.
Eee, zgadza się.
No.
Ale tylko jednego. Mm, I będzie losowanie w komentarzach. Jeśli chcesz zostać wylosowany, napisz e, ja chcę zostać wylosowany.
Mhm. A na tysiąc subskrypcji odpalam kamerkę. Żebyście zobaczyli, jak Natczan wygląda. Dobra, mogę już <laughs> przestać.
Dobra, jest to jeszcze ostatnia rzecz. Na pięć subów gramy z Solga.
O, na pięć subów gramy z... Ale już mam pięć subów, sześć już mamy nawet.
No to gramy z Elwendro na sześć subów special, który nagramy po tym filmie.
O. Dobra.
O nie, chłopaki, nie doleciałem.
A Kusem zrobi fiflaka.
No ja też nie. Jakieś wyjątkowe kłopoty.
To tutaj? Gdzie wy jesteście?
Mm.
No.
No trochę z tyłu.
Czemu?
No za osiemdziesiąt metrów z tobą, no bo za bardzo ten, zaszarżowałem.
Nie poszło mi.
Sorry.
Zniosło, zniosło chłopaków.
Po prostu ten, persona streamera mi weszła za mocno.
Dobra, mam uś uśpa takiego fajnego. Wezmę sobie to, nie wiem po co. Dobra.
Nie, no dobra, Maciek, to się nagrywa, to już prawdziwe życie.
Kupuję gumę, mogę... Ja już wiem. No, już mogę mówić normalnie.
Uff, dzięki.
Uff, dobra.
To się wytnie.
Dobra. Eee... Co ci się domino stało? O, dam rekwis.
Domino, coś ci się stało?
Strzela? Kto strzela?
Nie, czemu? O, ktoś do mnie strzela.
Nie wiem. Tak myślałem, że może coś ci się stało.
Oznacz czapla.
Tu. Dwóch chłopów. Chowali się za kontenerem.
Oj! Za mną jest został chłop, się ja się zaśnie... Dobra, zabity. No to ja zabiłem swojego, wy teraz zabicie swoich.
Ja dwóch zabijam.
Ja też.
Biegnę.
Leży jeden. I babę chciałem. Kurwa, prawie.
Gdzie, gdzie oni są?
Tu.
Śpi, dobra.
O, udało się.
Łatwo.
Kurczę, nawet nie ma po co ich lutować, jak oni dopiero zaczęli grę.
E, złoto.
No w sumie ta.
Dobra, jesteśmy przy strefie. Nawet git. Nikt nie został ranny.
Mam piwo.
E, wiesz co? Ja sobie dam małego.
I jagódki. Lub to ja.
Dobra. Wędka. Nie wiem, jak się wędkę używa nawet. Znaczy, wiem, jak działa, ale nie wiem, czy w ogóle jest sens.
Dobra, musimy...
Co, piwujemy się?
Nie, <laughs> mamy zlecenie na Johna Wicka.
Chodźcie, chodźcie.
<laughs> O nie! O nie!
Chodź, Wojtas.
E.
No to ten, no to elo.
Dobra.
O kurwa. Mogę wyjść? Nie chcę. Dobra, tu jest duży kew. Dajcie sobie.
No ja sobie dam. Jeszcze mały mi się przydał, żeby dobić do...
Jagódki. To wiesz co, to czekaj, mam. Masz jagódki i tu. I jest duży. Kto strzela?
Nie ja.
Ktoś tu strzela.
Nie ja.
Co więcej, nawet nie, nie słyszałem strzałów.
Demer niebieski.
O.
Ale ktoś strzelał, serio. I to blisko.
No niedaleko jest ten John Wick, nie? Coś? Aha, to jest radio chyba tylko, bo wiatrak.
Coś jebło mi tu! Co jest?
To ja, to ja. W sensie jestem, patrz, nad tobą, Maciek.
Widzę, ale dlaczego? Rozwalił pół chaty.
Znaczy nie wiem, czemu tak to się stało, ale... Bywa i tak.
Dobra, Johna Wicka zaraz spotkamy.
Dobra, jak ktoś się zbiera apteczki.
Wzięliście tego D M R-a niebieskiego?
Nie, uciekał to. Hmm? Nie, on to jest dalej.
Niebieskiego ja mam.
Dobra.
Dobra, w sumie może pójdziemy do strefy i będziemy zgarniać frajerów, którzy będą chcieli do niej też pójść.
Możemy być tymi frajerami.
Tam gdzieś. Nie no, nikt by na to nie wpadł tak wcześnie.
To są dalej skrzynki.
To bierz.
Zielony auk.
Ja jestem content z tego, co mam.
Dominik, no po prostu jesteś uzależniony od zbierania skrzynek, które mają, wydają ci ten przyjemne dźwięki.
Aż auga mogę sobie dać, dobra.
Ja chcę zabijać ludzi, wtedy jestem usatysfakcjonowany.
No to, to idziemy do strefy.
Dzięki.
Dobra, where is John Wick? Na wyspach.
Przepraszam, po prostu. On na prawo gdzieś poszedł tutaj. E, przepraszam, Dominik, po prostu twój ognisty skin wzbudza we mnie agresję.
Niekontrolowane pokłady agresji, które nie wiem jak e, zlikwidować.
Dominik, oddaj mi dzika.
Oddaję tę świnię.
<laughs>
Widzisz, słuchaj, robimy teraz Shadowrun złego i dobrego glinę.
Wiecie, że to się nawet zadaje obrażenia strukturą, jak się w coś wjedzie?
Wiemy. Mówisz to za
No.
No.
każdym razem.
No, aż raz.
Wiemy, Dominik, no. No, no to, to w takim razie ta świnia nawet mogła zadać <laughs> obrażenia twojej starej. Ała, Dominik, przepraszam.
Dobra.
Nie strzelaj. Nie no, tak serio, gdzie jakieś fragi albo jakieś świnie?
Nie wiem, no ja już dwa zrobiłem. Z gościnną pomocą Domina.
Ktoś zbiera du- duże kewy?
Ja nie, ja mam duże,
Nie zbieram apteczki.
A w sumie ja mogę.
duże beki. Coś jedzie?
Ja na świni.
Właśnie też mi się... Lecą, lecą tutaj.
O kurwa, lecą, rzeczywiście.
Ty, lecieli tu, tu.
Chodź, Domino.
Idę, idę.
Tam.
Tuż za wami.
Czekaj, czekaj.
Kurde, jedzie na jakimś pawiu czy czymś. Oj, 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 oj.
Gruby. Masz.
Dzięki.
Ja szedłem niżej, bliżej do nich.
Ej, Maciek, tam, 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 Maciek, dawaj.
Uważaj, bo tam jest... Kurwa.
No i zdechłem.
Cholera.
O nie, nie ta broń.
Może to po lewej było? Dobra.
O, miło było. Kurde, i po filmie.
Ej, zasłonię.
I po wideo.
Oj.
Chuju pierdolony.
No i kurde, trzeba kamerować, no.
Uciekam, uciekam.
A gdzie jest? Przy tobie czy po przeciwnej stronie?
O, o dwóch, dwóch tam jest.
No, bo za skałą dwóch.
Dobrze, Dominik, no, źle Dominik, znaczy dobrze, dobrze.
Dobrze, Dominik, uciekaj, Dominik.
No i...
No i kurwa.
No i...
E, żądam zwrotu gotówki za, <laughs> za ten mecz.
A proszę spierdalać. A, to był...
Ala, my to wypruwamy z ciebie siódme poty, żebyś ty mogła się dobrze bawić.
To był Fortnite z kolegą.
No się tak odwdzięczasz.
Chuj z kolegami. E, nie chcę mi się już w tą grę grać, tylko sto, sto lajków w górę zachęci mnie do grania w tą grę. Wypierdalam.
Kończymy kanał.